Czy wiesz, że podczas niewolnictwa w Kolumbii kobiety używały warkoczy nie tylko jako biżuterii, ale także jako tajnych map ucieczki? Niewolnikom nie wolno było się uczyć, nie potrafili czytać ani pisać. Kobiety wymyśliły więc pomysłowy sposób na przekazywanie informacji we włosach. Zaplatały kanos, specjalne warkocze, w których zakrzywione linie i wzory oznaczały drogi ucieczki, pola, lasy, rzeki i kryjówki. Była to prawdziwa mapa na głowie, której nadzorcy nie mogli rozszyfrować. Ale na tym się nie kończyło. Kobiety ukrywały nasiona i złoto w swoich warkoczach, aby wyhodować żywność i rozpocząć nowe życie na wolności. Te fryzury stały się symbolem nadziei, przetrwania i walki o wolność. To prawdziwa historia męskości, kreatywności i solidarności w najciemniejszych czasach. Subskrybuj Animal Planets. Tutaj opowiadamy nie tylko o zwierzętach, ale także o ludziach, którzy sami stali się legendami.